Chorwacja, kraj ponad 1000 wysp i ciągnącego się w nieskończoność błękitnego wybrzeża, to słoneczne marzenie Mediteranu. Ten piękny i gościnny kraj z bogatą tradycją odwiedza rocznie około 10 milionów gości z całego świata. Chorwacja swoją popularność zawdzięcza niepowtarzalności przyrody, czystemu morzu, luksusowym hotelom, urozmaiconej ofercie gastronomicznej i licznym atrakcyjnym imprezom. Słońce na wybrzeżu Adriatyku świeci ponad 2700 godzin rocznie. To łagodne naturalne zatoczki i doskonale wyposażone przystanie sprawiły, że Chorwacja stała się jednym z najczęściej odwiedzanych przez żeglarzy miejsc w Europie, celem ich żeglarskich podróży. Nic więc dziwnego, że można tu spotkać piękne jachty i imponującej urody okazałe łodzie. Chorwacja w ostatnich latach stała się prawdziwym rajem dla żeglarzy.
Bacit ću mandolinu u more Jadransko, razbit ću je o stinu, da nikada više, da nikada više o ljubavi ne sviraju.
Chorwackie wybrzeże to nie tylko liczne, zabytkowe nadmorskie miejscowości. To także 1185 wysp i wysepek. W całym basenie Morza Śródziemnego trudno znaleźć takie, które mogłoby się równać z wybrzeżem Adriatyku. Między półwyspem Istrią na północy i wspaniałym, szacownym Dubrownikiem na południu ciągnie się niepowtarzalny archipelag, zachwycający niezwykłym bogactwem przyrody.
Amatorzy żeglugi są częstymi gośćmi nie tylko przytulnych, cichych zatoczek, ale także tętniących życiem przystani. Największe i najlepiej wyposażone mariny znajdują się na półwyspie Istria, od Umagu poprzez Pulę do Opatii i dalej w Dalmacji, od Zadaru, Szybenika, Primosztenu, Rogoznicy, Splitu aż do samego Dubrownika. Szczególną atrakcją dla miłośników żeglugi są mariny na wyspach Cres, Krk, Pag, Lošinj, Rab, Hvar, Korczula oraz na wyspach archipelagu Kornaty. Żeglowanie wśród 147 wysepek tego archipelagu to prawdziwa atrakcja, która jest podarunkiem przychylnego turystom nadadriatyckiego nieba. Wiodącą w Chorwacji firmą jest Adriatycki Klub Żeglarski, zrzeszający 21 tutejszych marin. Wszystkie mariny na wybrzeżu adriatyckim mają łącznie ponad 20 tysięcy miejsc cumowniczych. Goście mogą tu korzystać z usług proponowanych przez recepcję. Mogą wyremontować i zabezpieczyć łódź przed zimą lub wynająć jacht. Morze jest wszędzie głębokie i spławne, a jego temperatura waha się od 12 do 26 stopni. Bezpieczną żeglugę zapewniają liczne latarnie morskie. Warunki tu sprzyjają organizacji krajowych i międzynarodowych regat, szkółek żeglarskich oraz kursów dla płetwonurków. Gościom wrażeń i przeżyć dostarczają także parki narodowe, takie jak Paklenica, wodospady rzeki Krki czy Park Narodowy Plitwice. Amatorzy surfingu znajdują odpowiednie dla siebie miejsce w kanale Pelješac. Lubiący przygody w dolinie rzeki Neretwy mogą wziąć udział w zawodach łodzi pirackich, a miłośnicy historii na wyspie Korczula mogą obejrzeć wspaniałe widowisko upamiętniające bitwę morską z udziałem słynnego podróżnika i odkrywcy Marca Polo, rodem z Korczuli.
Dzisiejsze łodzie są nieco inne, piękne i rozkoszne w tej adriatyckiej idylli, która łączy w sobie młodość dalmatyńskiej pieśni i patynę starych winiarni.
Zaplakali zgoji bili, sunce već blidi, makina kad sunkom cvili, a suza se cidi.
Amatorów odpoczynku na wybrzeżu Adriatyku w nadmorskich miejscowościach i zatoczkach przyciąga chorwacka tradycja. Właśnie tu, wzdłuż wybrzeża, ciągną się niezliczone zabytkowe miasteczka będące skarbnicą Chorwacji. Porecz, Pula, Szybenik, Zadar, Trogir, Split, Dubrownik to tylko niektóre z miast słynących w świecie ze swoich zabytków. Są to jednocześnie miasta w pełnym tego słowa znaczeniu turystyczne, z luksusowymi i wygodnymi hotelami oraz z bogatą ofertą kulinarną. Pobyt w Chorwacji urozmaicają turystom liczne imprezy kulturalne i rozrywkowe. Chorwacja to idealne miejsce dla turystów, słoneczne marzenie Mediteranu, kraj piękny i niepowtarzalny, kraj, który nie pozwala o sobie zapomnieć i zaprasza do ponownych odwiedzin.